Bawmy. Bo ja nie mam czasu na bycie sławnym. Mówią na mnie niepoprawny, żarty zabawny, stosunek do ważnych. Dziś fame zostawmy, w kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja nie mam czasu na bycie sławnym. Ajajaj. Do, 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 dobry wieczór. Bye, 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 bye. Czekaj, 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 czekaj. Kolega chyba zgubił instrumental. Damy mu jeszcze dwie minuty? Damy mu dwie minuty? Czy śpiewamy a cappella? A cappella! <laughs> Co się stało?
Brawo dla D J-a!
Ojoj. Ojoj.
Bu, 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 bu.
Bu, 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 bu. Nie. Nie mamy, nie mamy tego. No dobra. J, pomożesz? Pomożesz? Zawsze. Dobra, namówiliśmy. Noż ty dranio. Czekaj, to nie ten kanał. Poczekaj, poczekaj.
No to szybciej, wolniej, blues,
Poczekaj, poczekaj, patrz na to, patrz na to, patrz na to. Mówią na mnie niepoprawny, za arcyzabawny stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy, w kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja nie mam czasu na bycie sławnym. Mówią na mnie niepoprawny, za arcyzabawny stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy, w kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja... Ha, ha. Nie mam czasu na garnitur, karty, fanty na szyję. Odbijam od zaby, bytów, mam tym doświadczenie. Nie mam czasu na hipokryzję, usta słowem zaszyję. Wolę hipokryzję niż telewizję, żyję, bo raz się żyje. Wolę inspirację z lasu niż z rynku. Nie mam czasu dla bandytów marketingu. Sam ty tam liftingu, to nie nasza praca. Choć żyjemy wciąż na ringu i tak się opłaca. Mówią na mnie niepoprawny, żarty zabawny stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy, kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja... Mówią na mnie niepoprawny, żarty zabawny, stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy, kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja nie potrzebuję do niczego pasu, ma wyobraźnia Mona Lisa. Korzystam bez aparatu, kwasu i pozacki znów. Pomysłu zasób, nie warują mi tych kilku, mówię ci ziom. Nie mam czasu na bycie, gdy wszystko złoto to się świeci. Dobrze dziś ten dzień i ucz od swych dzieci, mówię ci, wiele się zmieni. Powrót do korzeni, niedaleko nic za modą, chociaż to pod prąd i Z podniesioną głową mówią na mnie niepoprawny, żarty zabawny, stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy,
W kotka i myszkę się nie bawmy, bo ja
mówią na mnie niepoprawny, żarty zabawny, stosunek do spraw ważnych. Dziś fame zostawmy.
w kotka i myszkę się nie bawmy. Nie mam czasu na bycie sławnym.